Na nowy vlog.
Zacząłeś za wcześnie, jeszcze raz.
Kurwa, zapraszamy na nowy kanał na YouTubie. Kanał się będzie nazywać A no to dobra.
Rudy, o czym to ma być vlog? Dokładnie o tym. No to zapraszamy. Na koniec morda Rudego specjalnie ode mnie dla was.
Hej.
Tada!
They see me rolling, they hate.
Trwają przygotowania do wyścigu.
Zaczynamy.
Nim się będę ścigał.
Od tamtego słupa już zaczynam biec.
Dobra.
Ej, trochę takie rozmazane jest. No to na razie. O kurwa.
Stop!
To chyba nie do mnie.
Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
Uciekła mi winda, jest źle.
Dobra, starszy, starszy,
Już pewnie jest na dole.
dawaj mała do kabiny. Co nie słyszę? Ta nie słyszę,
Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że wygram. Mimo że mi winda uciekła jedna.
idę walić liny. Woda, ryje.
Biegnie, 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 biegnie.
Panie!
Otwieraj się szybko, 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 szybko.
Nowe.
Pierwszy!
Ja jeszcze pierwszy.
Kurwa, przejebałem.
Co jest? Uuu. No.
Patent numer 1, żeby plecak nie uciekał, to się tutaj bierze. Jest zajebiście, można sobie biegać. A patent numer 2, żeby parasol nie spierdalał. Nie, bo nie mogę trafić, no.
No ile to będzie trwało?
Weź mi włos odgadnij. Jest zajebiście.
Tada!
Wszystko na hajs z YouTube'a.
Teraz kminimy, co ten dzieciak czyta.
Kurwa, książkę.
Pano. <laughs>
Zestaw do wpieprzenia się na chama gotowy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wracamy.
No kurde.
Za ciasno.
No.
To są dwie kanapki.
No.
Nie wiem z czym.
Teraz.
Chuj wie co to jest. Nie otwieraliśmy ich.
No to do dzieła.
Dobra, zaczynamy testować te kanapeczki. Nie, oczywiście nie patrzymy co w nich jest, będziemy sami zgadywać. Wyczuwam sałatę i polędwicę.
Ja wyczułem jeszcze nutkę masła.
Wyczuwam pomidora.
Ja nie mam pomidora.
A ja mam kanapki.
Ja chyba jednak też mam. Mam, taki gruby.
Jest jeszcze jedna bardzo ważna, istotna rzecz, którą wyczułem w tej kanapce. Jeszcze bułki.
Trzeba tylko dobrze, wiesz.
Trzeba się wgryźć.
Słuchać się w smak. Nie, dobra.
Podsumowując, Pyry nie jest głodny.
Jestem przecież.
Ja jestem bardziej głodny, ty pierwszy zjadł. Się w tym.
Nie jestem tak bardzo przycięty.
Nie wiem, no to co, podsumowując.
Kanapka była moim zdaniem dobra.
Aczkolwiek trochę za mało było.
No, mogło być jej więcej.
No, największy jej minus to to, że było jej za mało.
Dokładnie. Więc polecamy takie potrawy typu kanapka, bułka.
A, no to dobrze.
Dobra, Rudy nie mógł się doczekać.
Cebula mi utkwiła między zębami.
To już jest minus.
Mhm. Kupiliśmy ciepłe bułki w Carrefourze. Zanim tu przyszliśmy, zrobiły się zimne. Kolejny minus.
Chcieliśmy zacząć jeść w windzie.
Ale się nam ludzie wpierdolili. Tam jakaś
Jeszcze doszła taka miła pani z dzieckiem.
pani z dzieckiem doszła.
No co powiesz o tym?
W porównaniu do twojego ciasta, ja to ciasto mam bardzo małe. Ja wziąłem takiego, żeby nie był przypalony, a i tak jest mega przypalony.
Szkoda, że nie ma czym popić.
To też się ogarnie.
Jasne. Dobra, akcja, kradniemy komuś kole. Szybko, szybko. Człowiek.
Yeah.
Oh yeah.
Mamy kolę. Pepsi. No nic nie powiedzieliśmy o tej bułce. Cebula jest za mało cebulowa moim zdaniem.
No dobra, Polacy cebulacy wypowiadają się na temat cebularza. Bułka zawiera śladowe ilości cebuli i bułki i torebki foliowej. Posiadała też duże ilości spalenizny.
Czyli co? Kanapki lepsze?
W dzisiejszym teście wygrywa kanapka zdecydowanie, ponieważ była bardzo urozmaicona, jeśli chodzi o wnętrze.
Smak. Masło dodało smaczku.
Masło, pomidor, sałata. A tutaj tak, nie wiem, tak polaczkowo bardzo, no Polacy, cebulacy.
A cebula, no. Nie lubię, jak ktoś mówi Polaczki.
Kraj kwitnącej cebuli. Czyli podsumowując, dzisiejsze, teraźniejsze jedzenie to po prostu cebularza jebie.
3, 4.
O, nagrywa się. No to lajkujcie, komentujcie.
Spróbujcie. I siadajcie.